Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowościach kosmetycznych. Takiego filmu z przeglądem nowości nie było już chyba 5 miesięcy, albo może nawet dłużej. Coś koło tego, więc nie będę w stanie absolutnie nadganiać wszystkich nowości od tamtego czasu i przede wszystkim nie ma w tym żadnego sensu. Skupię się na takich nowościach, nowościach, bądź rzeczach, które nie są może jakimiś super nowinkami, ale bardzo mnie zainteresowały. Mam coś na ich temat do powiedzenia, więc trochę takiej mojej perspektywy. Wiem, że niektórzy lubią oglądać takie filmy jako taki totalny przegląd nowości, jako taki film typowo informacyjny, taki, że twórca Wam mówi, co jest nowego, przedstawia Wam tylko nowości, nie wyrażając w tym żadnych swoich opinii i Wy możecie po prostu sami zdecydować, co Wam się podoba, czy nie. Ja wolę robić te filmy w taki sposób, że dodaję swoje 5 groszy. Mam nadzieję, mówi się 5 groszy czy 3 grosze? Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Jeżeli oczywiście chcecie oglądać dalej, to zapraszam do oglądania. Po prostu dla mnie jest bardziej ciekawe oglądanie takich filmów, że dowiaduję się, co jest nowego, ponieważ sama też bardzo lubię oglądać takie filmy, ale też dowiaduję się jakby perspektywy i tego, co ma do powiedzenia twórca na temat tej nowości, na temat tej premiery. Dla mnie to jest bardzo ciekawe. Lubię słuchać różne opinie. Do nagrywania tych filmów bardzo zainspirowała mnie Michelle Wong i jej kanał, ponieważ ona nagrywa takie filmy pod tytułem Will I Buy It, gdzie przedstawia właśnie, co nowego ją zainteresowało z nowych premier i wyraża swoją opinię i mówi, czy to kupi, czy to przetestuje, czy nie. Bardzo polecam Wam jej kanał, zwłaszcza jeżeli interesują Was recenzje produktów bardziej luksusowych, produktów z wyższej półki. Na polskim YouTubie wiem, że takie filmy nagrywa z takich osób, które ja oglądam, to Miss Doncelita, Władek Beauty i oczywiście Makeup Newsy La Makeup Ebella. Więc oczywiście do tych filmów również Was odsyłam, na pewno zresztą znacie te kanały. Zacznę może od jednej z moich ulubionych marek, czyli od Fenty Beauty i od bardzo głośnej ich premiery, czyli Fenty Skin. Tak, marka Fenty wychodzi z linią, tak naprawdę z osobną marką, taką marką siostrą do Fenty Beauty, czyli Fenty Skin. I pierwsza premiera to były 3 produkty. Produkt do oczyszczania, toner, serum, tak naprawdę jest to taka esencja o nazwie Fat Water, ponieważ no, ani to tonik, ani to serum, jest to taka gęsta fat water zawiesina, którą po prostu stosujemy w formie esencji, i krem z SPF-em. I to były 3 produkty. Myślę, że bardzo przemyślana i taka skondensowana premiera, zwłaszcza dla osób, które zaczynają swoją przygodę z pielęgnacją. Trochę coś w formie 3 kroków Clinique, tak, że mamy oczyszczanie, tonizowanie, nawilżanie, tylko w bardziej odświeżonej, być może trochę nowocześniejszej wersji.
I słuchajcie, ja długo się zastanawiałam nad tym, czy przetestować te produkty, czy nie, ponieważ uwielbiam markę Fenty Beauty, testuję bardzo dużo nowości, które pojawiają się z Fenty, jeżeli chodzi oczywiście o makijaż i bardzo lubię tę markę. No i oczywiście kocham pielęgnację. Jeżeli interesuje Was pielęgnacja, to dużo więcej tego wydaje mi się, że jest na moim Instagramie, więc również tam Was zapraszam. No ale tak po takim pierwszym zapoznaniu się z produktami stwierdziłam to, co właśnie już wspomniałam, że to jest taka dobra, bazowa, wprowadzająca linia, jeżeli chodzi o pielęgnację. I nie wiem, czy znajdę tam produkty, które będą miały miejsce, zastosowanie w mojej już takiej bardzo już sprecyzowanej pielęgnacji, pielęgnacji bazującej na składnikach aktywnych i tak dalej, i tak dalej. Dziś nie o tym, ale słuchajcie, dostałam od Was różne ciekawe opinie. Dużo osób mówiło, że nie lubicie, kiedy marka makijażowa zabiera się za pielęgnację. Również mam takie zdanie, ponieważ często kończy się to fiaskiem, ale oczywiście nie zawsze. Dużo z Was mówiło, że nie jestem do końca przekonany, ale chętnie posłucham Twojej opinii, co o tym sądzisz. A dużo osób mówiło, no ciekawe, czy ten SPF jest fajny, ciekawe, czy ten cleanser jest delikatny, więc słuchajcie, zamówiłam, ale nie mam pojęcia, czy ta paczka do mnie dojdzie. Słuchajcie, miałam strasznie dziwną sytuację, jak składałam to zamówienie. Normalnie dodałam produkty do koszyka, zamówiłam wszystkie trzy, ponieważ kupując wszystkie trzy miało się bezpłatną międzynarodową wysyłkę i też dużo bardziej się to opłacało kupować w zestawie, ponieważ taki, wiecie, bundle, taki zestaw wychodził taniej za pojedyncze produkty. No i dałam wszystko do koszyka, wprowadziłam swoje dane, kartę płatniczą, bla, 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 wszystko zostało zaakceptowane i dostaję potwierdzenie złożenia zamówienia. I ja patrzę, a tam w miejscu mojego adresu są, okej, jest część prawidłowa, ale część jest zupełnie pozamieniana, nazwy składowe, tutaj w Malezji adresy są dość skomplikowane, nazwy składowe są zupełnie poprzestawiane w różnych miejscach, cyfry i liczby, które są tak naprawdę najważniejsze, tak, w adresach, <laughs> zupełnie są porozdzielane, porozkładane w różnych miejscach. Modlę się, żeby to do mnie doszło. Słuchajcie, napisałam do nich maila, że nie wiem, o co chodzi, do obsługi klienta, że nie wiem, o co chodzi, że ja wprowadziłam dane prawidłowo, bo ja zawsze sprawdzam, wiecie, po 3 razy, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie duże zamówienia, ponieważ to nie było tanie, to idzie z zagranicy, więc tym bardziej się upewniam, że wszystkie moje dane są w porządku. Ale po zaakceptowaniu, dopiero od Was dostając potwierdzenie zamówienia, nagle ja patrzę, a Wasz system totalnie pomieszał mój adres i nie wiem, co z tym zrobić. I dostałam bardzo... Nie jestem zadowolona z obsługi klienta Fenty. Pierwszy raz do nich pisałam i Dostałam jakieś takie bardzo odpowiedzi, jakby pisał do mnie robot. Bardzo takie ogólnikowe, tak jakby przygotowane i wysyłane wszystkim z automatu, ponieważ ja dostałam odpowiedź, że po złożeniu zamówienia adresu już nie można zmienić. Tak jakby oni wyciągnęli słowa klucze z mojego problemu, z mojego maila i dopasowali do niego taką odpowiedź, ponieważ na pewno tak się zdarza czasem. Ja zresztą miałam takie sytuacje w życiu, że wprowadziłam przypadkowo jakiś swój stary adres, wiecie, wpisując z automatu i chciałam szybko się zgłosić do obsługi klienta, czy mogę to zmienić, czy mogę tą paczkę wysłać pod inny adres, ale tutaj absolutnie nie o to mi chodziło, więc nie wiem. Tak jak mówię, modlę się, oczywiście żartuję, żeby to <laughs> do mnie doszło. Jestem dobrej nadziei o tyle, że mój numer telefonu był poprawny, nazwa miasta i kod pocztowy był poprawny, więc jeżeli nie będą mogli rozszyfrować, gdzie ta paczka ma dojść, to liczę na to, że na poczcie czy w tej jakiejś sortowni po prostu w moim mieście, bo do mojego miasta powinno to dotrzeć, zadzwonią do mnie po prostu pod numer telefonu i upewnią się, o jaki adres chodzi, ale no słuchajcie, nie wiem, bardzo chętnie przetestuję te produkty, nagram dla Was film, napiszę co nieco o nich na Instagramie, ale czy to się zdarzy, no to musimy poczekać. I druga nowość z marki Fenty Beauty to jest coś też bardzo w moim stylu, ponieważ jest to rozszerzenie gamy ich balsamów do ust. Nie wiem, czy pamiętacie, oni jakiś czas temu mieli premierę produktów do ust i tam był balsam, peeling i chyba coś jeszcze, nie pamiętam dokładnie, ale to były produkty bez koloru i teraz te balsamy będą miały 3 nowe odcienie, taki bardziej brązowo-czekoladowy, brzoskwiniowy i różowy. Wyglądają bardzo ładnie, przypominają mi trochę tak po zdjęciach te Instant Light Perfector, tak one się nazywały, te wyciskane w tubkach błyszczyki pachnące wanilią, zostawiające przepiękny balsamowy efekt na ustach, więc bardzo chętnie bym je sobie przetestowała, tak chociaż na dłoni zesłoczowała, ale u nas w perfumeriach i w drogeriach wciąż nie ma testerów ze względu na to, co się dzieje teraz na świecie. Dajcie mi znać, czy u Was też to dalej tak wygląda. Jestem właśnie po nagrywaniu filmu częściowo poświęconym Pat McGrath, więc nie omieszkam tutaj wspomnieć też o nowości od Pat. Będą nowe pomadki w przepięknych, różowych, błyszczących i takich świetlistych opakowaniach z tymi złotymi ustami. Będzie to w ogóle kolekcja o nazwie Rose Decadence. Będzie przepiękna, nowa paleta. Paleta 6 odcieni. Raczej się na nią nie zdecyduję, ale muszę przyznać, że opakowanie i odcienie i cały marketing Pat po prostu robi w punkt, że te produkty wyglądają zachwycająco. Chcę kilka minut poświęcić marce Colourpop, ponieważ Często jak pojawiają się jakieś nowe kolekcje, to wrzucam Wam na Instastory. Zapraszam Was na swojego Instagrama, ponieważ tam codziennie dużo się dzieje. Wrzucam Wam na Insta Stories właśnie zdjęcie, że jest premiera takiego produktu, takiej kolekcji, co o tym sądzicie. I wrzuciłam Wam kolekcję Garden Variety. Ja powiem Wam szczerze, byłam zachwycona opakowaniem. Naprawdę ta kolekcja prezentuje się super. To jest kolekcja właśnie z takimi motywami ogrodu, sukulentów, kaktusów, bardziej sukulentów i no, cały visual niesamowicie mi się podoba, bardzo taki naturalny. Ja w ogóle uwielbiam takie motywy natury, ogrodu, łąki, więc super. Sama paleta, powiem Wam, kolorystycznie jest ciekawa, interesująca zieleń, ciekawy element fioletów. Ale słuchajcie, ta kolekcja, ta paleta bardzo przypomina mi poprzednią kolekcję, która pojawiła się dosłownie tydzień wcześniej od Colourpop, ponieważ Colourpop chyba już wraca do tych swoich kolekcji cotygodniowych. I tamta kolekcja nazywała się Wild Nothing i słuchajcie, ona była bardzo podobna, nawet ta nowsza kolekcja ma więcej odcieni w palecie, ale nawet ten odcień zielony pojawił się prawie że w tym samym miejscu. Też paleta utrzymana w takich odcieniach bardziej neutralnych, bardziej neutralna niż ta nowsza, ale wciąż bardzo podobny vibe, więc nie wiem, czy to było takie trafne. Jeżeli miałabym się na którąś zdecydować, to chyba zdecydowałabym się na tą Garden, z tego względu, że tam ma właśnie jakieś tam te ciekawsze fiolety, ma tę zieleń i no to opakowanie dużo bardziej mi się podoba. W ogóle dajcie mi znać, czy chcielibyście nowy test marki Colourpop. Na moim kanale jest już taki film, zostawię Wam odnośnik, jeżeli chcielibyście zobaczyć cały film poświęcony marce Colourpop i tam testuję właśnie produkty, ich produkty. Ale to już jest film sprzed kilku lat, być może chcielibyście zobaczyć odświeżoną wersję. Jeżeli tak, to też dajcie mi znać w komentarzach, które produkty chcielibyście, żebym przetestowała. Jeżeli lubicie Wayne'a Gossa, makijażystę z UK, to na pewno śledzicie też jego poczynania w branży beauty, jeżeli chodzi o własne produkty. Pojawiła się jakiś czas temu linia pomadek, błyszczyków, notabene przepięknych i też konturówek do ust. I teraz na rynek zostaje wprowadzona paleta 6 cieni, paleta w bardzo neutralnych odcieniach, bardzo klasyczna, być może dla niektórych nudna, ale prezentuje się bardzo ekskluzywnie. On sam mówi o tym, że są to cienie o bardzo innowacyjnej formule, która ma też sprzyjać dojrzałym powiekom, co jest bardzo ważne, bo jak wiemy, bardziej dojrzałe powieki często są trochę bardziej suche, pojawiają się na nich zmarszczki, linie i są często cięższe do pracy z innymi produktami, więc jeżeli ktoś tutaj pomyślał o kobietach 40+, 50+, 60+, 70+, 80+, no to fantastycznie. Jestem bardzo ciekawa recenzji na temat tych palet. I wraz z paletą pojawiły się też ołówki, kole do oczu. No nie można też nie wspomnieć o nowości z marki Huda Beauty, czyli tym ogromnym rozświetlaczu z tłoczoną różą. On chyba występuje w jednym odcieniu. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Wygląda cudownie, opakowanie samo w sobie jest gigantyczne. Nie wiem jak ten odcień, ponieważ on jest bardzo mocno złoty, więc nie wiem na ile będzie uniwersalny dla jasnych karnacji, dla średnich i ciemnych, opalonych i po prostu ciemnych karnacji myślę, że będzie przepiękny. Dla innych być może do opalonego ciała, gdzieś na ramiona, obojczyki, nogi może wyglądać super. Nie widziałam żadnych recenzji jeszcze na jego temat, to znaczy widziałam filmy, ale jakoś w nie nie klikałam, więc możecie ze mną podzielić, co w trawie piszczy i co mówią o tym produkcie. No ale muszę powiedzieć, że po samym zdjęciu prezentuje się super. Ciekawa jestem, ile będzie kosztował, ponieważ ja go jeszcze nie widziałam w Malezji. Nie wiem, czy jest dostępny w Polsce, chyba jeszcze nie, więc ciekawa jestem ceny, bo tak jak mówię, objętościowo jest on duży. Jak lubicie luksusowe produkty, wzdychacie do przepięknych opakowań i jest to dla Was coś istotnego przy wyborze produktu, to będziecie zachwyceni nową linią marki Burberry. Słuchajcie, Burberry w ostatnich latach nie wypuszczało nic ciekawego, co mnie by zainteresowało, co jakoś rzuciłoby mi się w oczy. I właśnie się to zmieniło, ponieważ wypuścili paletę o nazwie The Essentials Glow Palette. Przepiękne palety rozświetlające do twarzy w dwóch odcieniach, bardziej chłodnym, bardziej ciepłym. W przepięknym, złotym opakowaniu, no tam po prostu aż kipi luksusem, wygląda to przepięknie. Samo też wytłoczenie produktów, ich ta wypraska wygląda bardzo imponująco, ponieważ ona jest trochę taka chropowata, no wow! Co ciekawe, w środku znajdziecie nie tylko produkty pudrowe, ale i też kremowe. Wydaje mi się, że z produktu kremowego jest tylko jeden, ale nie jestem pewna. Tak mi się wydaje po tym, co czytam. Jest jeden produkt w każdej palecie kremowy do konturowania, a reszta to są pudry. I właśnie w tym jest puder brązujący do konturowania, dwa róże i dwa rozświetlacze. Palety na swatchach wyglądają się przepięknie, prześwietliście, zdrowo, soczyście, no creme de la creme. Jeżeli miałabym wybierać, to oczywiście wybierałabym tą paletę w cieplejszym odcieniu, ponieważ te brzoskwiniowe róże mnie wołają. Wołają do mnie. A no i taki news ze świata beauty to to, że Alicia Keys wypuszcza swoją markę pielęgnacyjną. Było trochę kontrowersji, niektórzy influencerzy się na nią rzucili, że jak może Alicia Keys, znaczy tam nie nazywali jej po imieniu, ale chodziło o to, że jak może Osoba, która nie nosi makijażu, jest bardzo w tym głośna w tej swojej decyzji, że nie nosi makijażu, jak może wypuszczać markę makijażową, ponieważ pojawia się informacja, że wypuszcza markę beauty. Słuchajcie, beauty to też pielęgnacja i okazuje się, że będzie to po prostu współpraca Alicia Keys z Elf Cosmetics, o dziwo, więc spodziewam się niskich cen i być może jak jest to Alicia Keys, myślę, że szanowana i bardzo respektowana osoba, to będą to produkty o wysokiej jakości, więc ciekawa sprawa. No przynajmniej taką mam nadzieję, bo Elf Cosmetics to są produkty niedrogie i będzie to właśnie marka do pielęgnacji, więc jestem bardzo ciekawa, w jaką stronę pójdzie, czy tak jak Fenty, bardzo podstawowe produkty, czy będą to produkty już takie być może bardziej zaawansowane, czy pójdzie w stronę mojej najmniej ulubionej <laughs> dziedziny pielęgnacyjnej, czyli clean beauty, cokolwiek to znaczy. No zobaczymy. Dajcie mi znać, czego Wy się spodziewacie po Alicia Keys. Bardzo ciekawą nowością jest też nowa paleta z BPerfect Carnival. Jeżeli jesteście fanami wzorzystych, kolorowych, intensywnych makijaży, lubicie te palety, to na pewno słyszeliście już o tym, że zostaje wypuszczona paleta numer 3. Moim zdaniem jest to najpiękniejsza paleta, jeżeli chodzi o palety BPerfect, jeżeli chodzi o te palety Carnival do tej pory. Jestem zachwycona wyborem odcieni liliowych, zarówno matowych, jak i połyskujących, lawendowych. Zielenie są też przepiękne, bo i takie soczyste, i takie bardziej leśne, zgaszone. Nawet słuchajcie, zastanawiałam się nad tą paletą, ponieważ ona wcale nie jest taka droga, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, ile ma w sobie odcieni, jak ciekawe ma w sobie odcienie. Kwestia jest tylko tego, że ja nie robię wielobarwnych makijaży na oczach, ale lubię robić makijaże kolorowe typu jeden bądź dwa kolory i przydałaby mi się taka paleta, gdzie mam wybór i wiecie, nie jest to wtedy paleta po to, żebym robiła tęczę na powiece, na oku, ale jak potrzebuję fioletu, to mam fiolet, lawendy, lilii, właśnie takiego bardziej odcienia zgaszonej zieleni, czy czegoś brzoskwiniowego. Ta kolumna z brązami też prezentuje się bardzo ciekawie. Jest też taki odcień Cobalt Blue, taki niebieski Royal Blue, bardzo, bardzo wygląda. No i przede wszystkim to, że słyszałam, że te palety są naprawdę rewelacyjnej jakości. Co ciekawe, tutaj mamy większość odcieni matowych, bo aż 31 odcieni to są maty. I to jest naprawdę super, bo <laughs> zwykle te kolorowe odcienie bardzo często są połyskujące i ciężko znaleźć intensywne, miękkie, łatwe do rozcierania. A takiej jakości się spodziewam, właśnie intensywne odcienie matowe. Z innych wykończeń są też 4 takie bardziej duochromowe, prasowane pigmenty, 3 metaliki i 2 odcienie połyskujące.
31 matów, więc naprawdę super. Dajcie mi znać, jeżeli chcielibyście, żebym kupiła tę paletę i Wam ją pokazała i powiedziała swoją opinię na temat jakości BPerfect, bo ja nigdy, nigdy z tej marki nic nie miałam. Posługuję się zdjęciami z Instagrama Trendmood oraz konta angelnaked1. Do obu pań wysyłam prywatną wiadomość, nie będą miały nic przeciwko, jeżeli wykorzystam ich zdjęcia, oczywiście z wspomnieniem, że są to ich zdjęcia i z opisem pod filmem w swoim filmie o nowościach kosmetycznych i obie nie miały nic przeciwko, więc to tylko tak zaznaczam. Jak zobaczyłam na stronie Trendmood tę maskarę, to bardzo przykuła mój wzrok. Myślałam, że jest to jakaś nowość marki Glossier, ponieważ tak mi się skojarzyło opakowanie, a jest to nowość, słuchajcie, L'Oreal. Kiedy będzie w Polsce? Ciężko powiedzieć, bo te nowości amerykańskie często nawet nie docierają ani do Polski, ani do Malezji, ale często docierają. Więc trzymajmy kciuki, ponieważ jest to nowa maskara Air Volume Mega Mascara. Opakowanie, przyznajcie, no ja dla samego tego opakowania bym tę maskarę kupiła. Wygląda super, jak taka tuba różowa. Ciężko mi to z czymkolwiek porównać. Nie widziałam jeszcze nic takiego. Maskara wydaje mi się, że będzie mieć klasyczną szczoteczkę, taką, znaczy z tego co widzę, a widzę, że jest prosta, ale włoski wydaje mi się, że to będzie taka klasyczna maskara, nie silikonowa. Ma być to maskara przede wszystkim pogrubiająca i ma <laughs> wręcz tutaj jest napisane, że ma wypełniać takim powietrzem, napompowywać powietrzem nasze rzęsy, dzięki temu mają zyskiwać dużej objętości. No jestem bardzo, bardzo ciekawa, na pewno jak pojawi się u nas w drogeriach, to będę chciała ją kupić. Ach, wiem, nowy podkład będzie z marki Too Faced i będzie to przedłużenie ich linii Born This Way, ale tym razem będzie to Born This Way Matte. <coughs> Tracę głos. Jest to podkład, ma być to podkład o przedłużonej trwałości, o bardziej matowym wykończeniu. Jestem bardzo ciekawa, ponieważ ja nigdy nie miałam tego oryginalnego Born This Way. Podobno jest super, ale też znam takie osoby, którym się nie sprawdził, no ale tak ogólnie jest uwielbiany, ponieważ ma dawać efekt wypoczętej, zdrowej skóry, tak jakbyśmy się urodzili z taką wypielęgnowaną, upiększoną cerą. Więc jestem ciekawa, jak ten się sprawdzi. Jeżeli chcielibyście, żebym go przetestowała, to dajcie mi znać, tylko ciężko mi będzie go porównać do tego oryginalnego, bo go nigdy nie miałam. Marka, która powoli spycha na drugi plan moją ukochaną markę Hourglass, jeżeli chodzi o opakowania. Słuchajcie, nawet mam tutaj swoją paletę róży z Hourglass przy sobie. Nie, słuchajcie, nie odstępuje mnie na krok ta paleta. Cały czas ze mną jest. Żartuję po prostu. Potrzebna mi była do poprzedniego filmu. Ale śmieję się, że jest marka, która powoli spycha Hourglass na drugi plan. Jest to marka Gucci Beauty. Słuchajcie, ich estetyka opakowań Wpisuje się w moją estetykę, w moje upodobania w 100%. Chyba, no, nie wiem, co musiałaby zrobić marka, żeby pasowała do mojego serca, do mojej duszy bardziej. To połączenie różowo-złotego opakowania, jeżeli chodzi o pudry, i błękitno takiego Tiffany Blue złotego opakowania, jeżeli chodzi o bronzery. Ta estetyka retro jest po prostu fantastyczna. Być może sprawię sobie pod choinkę albo na urodziny jakiś produkt z Gucci Beauty. A, pomadki te w kwiecistym opakowaniu, no to jest po prostu jakieś absolutne cudo. Ciężko byłoby mi się zdecydować, co bym chciała. Wydaje mi się, że ten bronzer, ponieważ ten odcień błękitu ze złotem, ta kosmetyczka po prostu serce mi bije mocniej, jak na to patrzę. Wiem, że dla nie każdego opakowania są ważne i dla niektórych pewnie tylko jakość ma znaczenie. Dla mnie ma znaczenie zarówno opakowanie, jak i jakość. Sorry, <laughs> jestem sroką, po prostu uwielbiam patrzeć na piękne opakowania, uwielbiam otwierać takie puzderka, sprawia mi to ogromną przyjemność patrzeć na takie elementy, to wręcz, wiecie, sprawdza się jako element dekoracyjny na toaletce, czy gdzieś na komodzie, czy gdzieś w łazience, jak trzymacie w łazience. Chociaż Boże, na płytkach jakby spadłby Wam taki bronzer, bo puder i się roztrzaskał. Moja mama zawsze jak kupuje puder, to on ma maks tydzień i zawsze kończy na podłodze w łazience i jest roztrzaskany i potem używa takiego roztrzaskanego. To jest klasyk, jakby no nie ma szans, żeby u niej dłużej puder przetrwał. Taka mała dygresja na tematy rodzinne. Coś niesamowitego. Nie mogę się napatrzeć też na ich wizuale w social mediach, ich zdjęcia po prostu są przepiękne. Musicie lubić taką estetykę retro, ale jak dla mnie.
Słuchajcie, ucięło mi film bez pożegnania się z Wami, więc dogrywam się na telefonie. Na tym zakończę ten film. Jest dużo nowości, tak naprawdę ciężko wszystkim opowiedzieć, więc nie zdziwcie się, jeżeli nawet nie pojawiły się nowe produkty z moich ulubionych firm i nic o nich nie wspomniałam. Po prostu mówiłam tylko o rzeczach, które mnie jakoś w jakiś sposób zainteresowały, coś, co chciałam od siebie powiedzieć. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie mi znać, czy Wy się zdecydujecie na którąś z tych nowości, co chcielibyście, żebym ja przetestowała. Chętnie posłucham Wasze opinie. A na dziś to już wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa!